Cześć, z tej strony Neutral, to kolejny odcinek z gry Shakes and Fidget i dzisiaj porozmawiamy sobie o pakietach specjalnych, które jednak będą z okazji Wielkanocy czy też legendarnego lochu. Ja niestety o tym nie wiedziałem i wydaje mi się, że nadal większość osób o tym nie wie, ale takowe pakiety będą, dlatego też wczoraj w filmie powiedziałem wam, że będzie tylko promocja dwadzieścia procent, no i dzisiaj po północy się okazało, że będą pakiety specjalne, będzie je można kupić w troszeczkę innym systemie niż zazwyczaj, troszkę inaczej to będzie działać, zaraz oczywiście wszystko wyjaśnię, pokażę wam, jakie to będą pakiety. No i w zasadzie ten film miał nie powstawać, nie planowałem go nagrywać, no ale z racji tego, że jednak niespodziewanie pakiety specjalne będą, no to warto, żebyście o nich wiedzieli. Na wstępie pamiętajcie, żeby kupować grzybki i pakiety specjalne z kodem neutral na stronie home kropka sfgame kropka net i wysyłajcie do mnie screeny, jak używacie mojego kodu twórcy. No i również pamiętajcie, że teraz trwa giveaway za aktywność na kanale na YouTubie, więc każdy like plus komentarz pod filmem to jest jeden numerek w giveawayu. No i ja co miesiąc wyłaniam najaktywniejszą osobę, która dostaje grzybki albo PaySafe Carda. Oczywiście trzeba subskrybować mój kanał, żeby w ogóle brać udział w tym giveawayu za aktywność. Tyle, jeżeli chodzi o wstęp, to tyle. No i teraz tak, pakiety specjalne. Ogólnie już od dzisiaj do niedzieli pewnie będzie trwała promocja dwadzieścia procent, w zasadzie już trwa, y, na sklepie internetowym home kropka sfgame kropka net. No i tam wiadomo, można kupić dwadzieścia procent więcej grzybów za tą samą cenę. Natomiast od jutra, czyli już w sumie dzisiaj po północy, wystartują pakiety specjalne, taka wyprzedaż społecznościowa, która będzie trwała aż do szóstego kwietnia, czyli prawdopodobnie do końca legendarnego lochu. No i już wam tutaj pokazuję. Wiadomo, przypominam, kupujcie wszystko z kodem neutral, czy to te pakiety specjalne, czy po prostu grzyby, jeżeli planujecie kupić cokolwiek, kupujcie z kodem neutral, wysyłajcie do mnie screeny, jak używacie mojego kodu twórcy. Dziękuję wam pięknie za wsparcie. No i pierwsza informacja, która się pojawiła z tego, co widziałem, już wam tutaj czytam. Proszę bardzo, wyprzedaż społecznościowa w webshopie. W sam raz na Wielkanoc od dwudziestego ósmego marca do szóstego kwietnia aktywna będzie ekskluzywna wyprzedaż społecznościowa. Tym razem nie będzie globalnego limitu ilościowego, każdy z pięciu specjalnych pakietów jest dostępny raz na postać i w tym samym czasie. Yy, pakiety wam zaraz pokażę. No i co? O co tutaj chodzi? Po pierwsze, już dzisiaj po północy do szóstego kwietnia startuje tylko i wyłącznie, jeżeli dobrze zrozumiałem, na sklepie internetowym home kropka sfgame kropka net właśnie ta wyprzedaż społecznościowa, czyli te pakiety specjalne. Yy, no myślę, że to będzie dostępne w trakcie trwania legendarnego lochu, tak? Bo dwudziestego ósmego marca startuje legendarny loch, czyli jutro. Yy, no i myślę, że do szóstego chyba kwietnia potrwa ten legendarny loszek, czyli do niedzieli. No i właśnie w tym czasie będzie dostępna ta wyprzedaż społecznościowa. No i mamy pięć pakietów za różne ceny, no i nie trzeba kupować, po pierwsze, to jest w ogóle najważniejsza zmiana, nie trzeba kupować żadnego z tych pakietów tak jakby po kolei, w sensie najpierw najtańszy, potem droższy, aż do najdroższego, tylko możemy sobie wybrać, który pakiet chcemy kupić, no i każdy można kupić tylko raz na konto. Nie ma żadnego limitu, nie ma czegoś takiego. Ogólnie pakiety są chyba te same, które były tam jakiś czas temu, yy, z okazji no, tych błędów play, wiecie, te nazwy specyficzne, playa wie lepiej i tak dalej, yy, no to pakiety są chyba te same, natomiast wtedy były limitowane, a teraz limitu takowego nie ma, także to jest bardzo fajne. Yy, no i co, może wam od razu pokażę te pakieciki, tutaj nic więcej nie mamy. Przejdźmy sobie do tych pakietów. No i jak możecie zobaczyć, mamy wyprzedaż społecznościową. No i mamy pakiety za dwadzieścia złotych, czterdzieści złotych, sto złotych, dwieście złotych i czterysta złotych. Ogólnie te pakiety już są dostępne na serwerze F dziewięć, stąd mam właśnie tego screena, dlatego że na serwerze F dziewięć wszystko wchodzi dzień wcześniej. Dla nas wszystkich na pozostałych serwerach te pakiety będą dostępne, y, od jutra, czyli tak jak mówię, dzisiaj po północy. No i dobrze, co my tutaj mamy? Y, po pierwsze pakiet błędów, który kosztuje dwadzieścia złotych, sto sześćdziesiąt grzybów i pięćdziesiąt klepsydr. Po drugie mamy za czterdzieści złotych pakiet niechcianych funkcji, trzysta dwadzieścia pięć grzybów i sto dwadzieścia pięć szczęśliwych monet. Po trzecie mamy pakiecik za sto złotych, y, pakiet, y, znowu żadnej bety, osiemset grzybów, pięćset klepsydr i pięćdziesiąt tysięcy metalu. Po czwarte mamy pakiet za czterysta, y, przepraszam, za dwieście złotych, za dwieście złotych oczywiście, y, pakiet Playa wie lepiej, tysiąc sześćset pięćdziesiąt grzybów, pięćdziesiąt tysięcy kryształu i, i tysiąc klepsydr, jak widzimy. No i ostatni pakiet najdroższy za czterysta złotych, pakiet niszczyciela nostalgii, mamy trzy tysiące siedemset grzybów, pięćset szczęśliwych monet, sto tysięcy metalu i sto tysięcy kryształu. No i właśnie, jak widzicie, pakiety są wszystkie dostępne z bomby, czyli możemy sobie wybrać, który pakiet chcemy kupić. Możemy kupić, nie wiem, pakiet tylko za stówkę, yy, pakiet tylko za dwieście złotych, pakiet tylko za czterysta. Nie musimy, tak jak, do, do, tak jak to do tej pory miało miejsce, kupować po kolei. Były na przykład cztery pakiety, czterdzieści złotych, sto, dwieście i czterysta, no i musieliśmy wszystko lecieć po kolei, wszystko kupować, yy, żeby do tego najdroższego pakietu się dostać. Teraz możemy sobie wybrać. No i każdy z tych pakietów można kupić tylko i wyłącznie raz na konto. Czyli jak kupimy pakiet za stówkę, on nam znika, nie można już go kupić. No i wiecie, potem pozostają pozostałe cztery, nie? Więc to taka zmiana. No i mówię, nie ma limitu. Wcześniej te pakiety były dostępne z limitem, tam chyba po tysiąc sztuk na ca-, każdy pakiet tysiąc sztuk na całą gierkę. Teraz każdy gracz, każde konto ma możliwość kupienia po jednym razie każdego z tych pięciu pakietów. Także taka wyprzedaż startuje, będzie trwała od dzisiaj po północy, czyli od dwudziestego ósmego marca do niedzieli szóstego kwietnia, czyli przez cały czas trwania legendarnego lochu. No i oprócz tego jest oczywiście promocja na grzybki dwadzieścia procent, która już w tym momencie jest dostępna, więc jeżeli, nie wiem, grzybów by wam brakło z pakietów, to wiadomo, można skorzystać z promocji właśnie tej dwadzieścia procent. Oczywiście pakiety się opłaca o wiele bardziej kupować, bo nie dość, że dają więcej grzybów niż promocja dwadzieścia procent za tą samą cenę, no to jeszcze pakiety dają coś specjalnego, czyli właśnie klepsydry, szczęśliwe monety, metal, kryształ i tak dalej. No sami Zresztą widzicie, jak to wygląda. Na przykład tutaj pakiet za czterysta złotych daje trzy tysiące siedemset grzybów, czyli o sto grzybów więcej niż pakiet za czterysta ten na promocji dwadzieścia procent, a jeszcze oprócz tego mamy szczęśliwe monety, metal i kryształ, nie? Yy, więc yy, no po prostu pakiety są bardziej opłacalne. Oczywiście przypominam, każdy pakiet, czy to ten specjalny, który teraz widzicie na ekranie, yy, czy to jakieś po prostu grzyby na promocji dwadzieścia procent, czy po prostu grzyby jak kupujecie, kupujcie z kodem Neutral i wysyłajcie do mnie screeny, jak używacie mojego kodu twórcy. Po wyborze pakietu, który chcecie zakupić, tam macie pole kod twórcy, rozwijacie, no i tak naprawdę wpisujecie Neutral, czyli moją ksywkę, wielkość liter nie ma znaczenia, macie wszystko na banerku tutaj na górze nade mną i wyskoczy wam Creator Fund na zielono, przejdzie do płatności, ja dostaję pięć procent z tego, co wy zapłacicie, no a wy dostajecie swój pakiecik, także pięknie wam dziękuję za wsparcie, wysyłajcie do mnie te screeny, no i chyba wszystko, chyba nie mam tutaj nic więcej do dodania. Tak jak mówię, ta wyprzedaż społecznościowa będzie chyba tylko na tej stronie internetowym, internetowej home kropka sfgame kropka net. Ogólnie polecam jej używać, bo tam grzybki są o dwadzieścia procent tańsze aniżeli na aplikacjach mobilnych i na Steamie, fajnie działa na telefonach, na komputerach i tak dalej, no i tam często są po prostu promocje dzień wcześniej. No ogólnie sami rozumiecie, po prostu polecam tej strony używać, zresztą tylko na tej stronie możecie mnie wesprzeć poprzez wpisanie kodu twórcy, także zachęcam was wszystkich serdecznie. Jak się zalogować do tej strony? Jest to bardzo proste. Jak jesteście na koncie, na którym chcecie coś zakupić, to możecie albo kliknąć ten odnośnik tutaj na dole, Community Page on się nazywa, obok y, serwera, na którym gracie, klikacie, otwiera wam się przeglądarka, no i na dole pojawia się napis login. Klikacie ten login, no i już jesteście tak naprawdę właśnie na tym y, koncie swoim i macie w prawym górnym rogu napisane waszą klasę postaci, nickname, serwer i ilość grzybów, y, więc wiecie, że na pewno na dobre konto kupujecie. Y, No i tyle, nie? I tak naprawdę tyle. Drugi sposób jest taki, żeby wejść na stronę home, na stronę home kropka sfgame kropka net. Yy, już wam tutaj zaprezentuję, tylko muszę sam sobie wejść. No i w prawym górnym rogu macie logowanie. Klikacie logo, logowanie i wprowadzacie swoje I D postaci. Swoje I D postaci możecie znaleźć, jak wejdziecie sobie na postać, na której chcecie coś zakupić. Wchodzicie w ustawienia, tutaj zakładka postać i tu macie I D postaci. Możecie je skopiować i po prostu sobie tam wkleić na tą stronę i też się zalogujecie. No ale ten sposób z tym guzikiem tutaj jest o wiele, o wiele prostszy, musicie sami przyznać. Yy, natomiast no mówię, tutaj nie będę oczywiście klikał, żebyście nie widzieli mojego I D postaci, bo każdy ma swoje indywidualne. Tak czy inaczej, no w ten sposób również, yy, można się zalogować i tam zakupy robić. Także tyle z mojej strony, taki szybki filmik informacyjny o tych pakietach. Ja wam pięknie dziękuję za każde wsparcie, yy, czy to będziecie kupować pakiecik najtańszy, czy tylko najdroższy, czy wszystkie może. Czego byście nie kupowali, róbcie to z kodem Neutral, tu macie zresztą napisane wszystko w moim opisie, na banerku tutaj na górze tak samo. Róbcie z kodem Neutral, wysyłajcie do mnie screeny, dziękuję wam ślicznie za wsparcie. Oprócz tego pamiętajcie, że teraz trwa giveaway na kanale na YouTubie, więc każdy like plus komentarz pod filmem to jest jeden numerek w giveawayu.
No i również trzeba subskrybować mój kanał, żeby brać udział w tych giveawayach comiesięcznych, a ja co miesiąc wyłaniam najaktywniejszą osobę i daję jej grzybki albo paysafe carda. Więc warto być aktywnym na moim kanale. Yy, No i chyba wszystko. Dajcie znać w komentarzu, jak wam się podoba taki sposób y, sprzedaży tych pakietów specjalnych. Dajcie znać w komentarzu, co wy o tym wszystkim sądzicie. Yy, No i czy będziecie kupować pakieciki. No i co? Życzę wam dużo zdrówka, udanej zabawy na legendarnym lochu, który już jutro. Yy, Wszystkiego dobrego, wszelkie pytania w komentarzu albo do mnie w wiadomości prywatnej gdzieś tam na Discordzie możecie zadawać, chętnie wam odpowiem. Dziękuję wam pięknie za uwagę, za oglądanie, trzymajcie się i cześć!